Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. W trzeciej części podsumowań czas na rzeczy różne, ale ważne. Przykłady w poprzednich filmach zawierały tajemnicze wyrażenia włączające świecenie diod i sprawdzanie pstryczków. Mówiłem, że do tego powrócę i teraz będzie czas na przyjrzenie się temu krok po kroku. Każde Arduino ma pewną liczbę pinów, z których możemy tworzyć funkcjonalne porty do włączania światła, analizy stanu przełącznika, pomiaru napięcia i wielu innych rzeczy. Jeśli przeanalizujemy wszystkie zadania z tym związane, okaże się, że wcale ich aż tak wiele nie ma. Po pierwsze, każdy port może być wyjściowy, czyli będzie oferował jakieś napięcia, albo wejściowy. W tym wypadku napięcia będą musiały być doprowadzone z zewnątrz. Po włączeniu prądu czy po resecie możemy wszystkie piny traktować jak nieokreślone i te, z których mamy zamiar korzystać, należy koniecznie zdefiniować. Teoretycznie może być to uczynione kiedykolwiek, byle przed pierwszym użyciem pinu, ale przyjęło się to robić na początku programu w bloku Setup. Piny możemy zdefiniować na trzy sposoby. Pierwszym jest wyjście. Odtąd pin zamienia się w port wyjściowy, który może wystawiać napięcie. Ile prądu możemy pociągnąć z takiego portu, zależy od wersji Arduino. Klasyczne Uno na przykład pozwala aż na 40 mA, choć zaleca się nie przekraczać połowy tej wartości. Trzeba też pamiętać, że równocześnie nie można ze wszystkich pinów ciągnąć więcej niż 200 mA w sumie. Nowe płytki, zwłaszcza pracujące na 32-bitowych mikrokontrolerach, mają znacznie mniejsze możliwości i wszystko to należy sprawdzić w dokumentacji. Po drugie, każdy port może być wejściowy, więc będzie on takim niby woltomierzem, mierzącym napięcie dołączone do pinu. Możemy tam podłączać źródła napięć, na przykład inne układy, które wysyłają jakieś przebiegi. Zasada generalna brzmi: napięcie podłączane nigdy nie może być wyższe niż napięcie zasilania, czyli 5 V dla Uno, a 3,3 V dla niskonapięciowych płytek. Nie wolno także podrzucać tam napięć ujemnych. Jeśli byłoby takie ryzyko, trzeba użyć diod Zenera i rezystorów, tworząc obwód zabezpieczający.
Ale to nie wszystko. Wiele badanych elementów same z siebie nie generują napięć, na przykład przełącznik albo potencjometr. Żeby móc analizować stan takich elementów, trzeba podać im napięcie. Mikrokontrolery mają taką możliwość, wystawiając na porty napięcie zasilania o niewielkiej wydajności. Mówi się o takim porcie, że jest podciągnięty, w domyśle do plusa zasilania. Jeśli teraz podłączymy doń pstryczek zwierający port do masy, będziemy mogli w prosty sposób stwierdzić, czy jest on wciśnięty, na wejściu otrzymamy 0, albo nie, na wejściu otrzymamy jedynkę, czyli napięcie bliskie zasilania. By wymusić takie zachowanie pinu, należy użyć trzeciego typu jego deklaracji. Dotąd wspominałem o deklarowaniu sposobu pracy pinu. Skoro to zrobimy, przyjrzyjmy się, jak korzystać z owego dobra w programie. Zacznijmy od sytuacji, w której pin jest portem wyjściowym. Znowu mamy tutaj dwie sytuacje, prostą dwustanową i udającą źródło napięcia analogowego. W pierwszym przypadku użyjemy funkcji digitalWrite, po czym nastąpi nawias, a w nim adres pinu oraz stan, niski bądź wysoki. Jak mówiłem, możemy użyć zera i jedynki, fałszu albo prawdy, lub też, co jest najbardziej logiczne, pary low i high. Adresy pinów znajdziemy w dokumentacji każdego Arduino. W przypadku Uno mamy 14 pinów, od 0 do 13, przy czym dwa pierwsze są zajęte podczas programowania układu, a na 13 wstawiono diodę świecącą. Warunkowo możemy także skorzystać z dodatkowych 6 pinów, które służą mierzeniu napięcia, co daje nam baterię 20 wyjść. Dlatego wszelkie testy z diodą możemy przeprowadzać bez podłączenia czegokolwiek, bo diodę mamy już na wspomnianym pinie 13. Dociekliwym dodam, że nie tak wprost podpiętą nieładnie, a sprzężoną wzmacniaczem operacyjnym, co w praktyce sprawia, że w zasadzie nie obciąża ona tego portu i nie wpływa na inne obwody tam dołączone. Acz w nieoryginalnych Arduino wcale tak nie musi być. Innym zachowaniem jest udawanie, że port jest analogowy i może wystawiać dowolne napięcie z przedziału od zera do napięcia zasilania. I tak, to jest tylko udawanie. Tak naprawdę to wciąż tam się pojawia pełne napięcie albo jego brak, tylko bardzo szybko stan się ten zmienia. A średnia energia, tak to nazwijmy, na porcie związana jest ze stosunkiem pełnego napięcia do jego braku, bo na to właśnie możemy wpływać. Dioda zasilana takim napięciem o zmieniającym się wypełnieniu, bo tak się formalnie nazywa zmiana stosunku napięć do jego braków, będzie świecić z jasnością proporcjonalną do wartości owego wypełnienia.
Wskazówka miernika także będzie się wychylać proporcjonalnie, a silnik będzie się proporcjonalnie obracał. Ale gdyby jakieś urządzenie nie akceptowało takiego poszatkowanego napięcia, musimy go scałkować filtrem dolnoprzepustowym albo podkręcić częstotliwość wyżej, w rejony, które nie będą już przeszkadzać odbiornikowi. Domyślna częstotliwość wynosi niecałe 500 Hz, ale możemy ją zmieniać od 30 do 62,5 kHz w kilku krokach. Oczywiście instrukcja ma teraz inne brzmienie, już nie digital, a analogWrite. A w nawiasie mamy adres i wartość zwykle 8-bitową, określającą wypełnienie. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Sporo płytek Arduino umożliwia stworzenie analogowego wyjścia tylko z niektórych pinów. Uno pozwala na takie sztuki z 6 jedynie i w dokumentacji należy poszukać szczegółów. Czas przeanalizować pracę w drugą stronę, czyli jak realizować pomiar napięć. Najpierw zajmijmy się mierzeniem stanów, czyli zwracaniem zera i jedynki. Przy czym 0, low czy fałsz, jest zwracany, gdy napięcie rzeczywiste jest bliskie zeru, ale nie musi być to dokładnie 0, a może wynieść maksymalnie 0,8 V. Dobrym zwyczajem jest jednak nie podchodzić aż tak wysoko. Jedynka, high albo prawda jest zwracana, gdy napięcie osiągnie co najmniej połowę napięcia zasilania. I znowu nie warto siedzieć tak nisko, starając się raczej dobijać do 5 V dla układów 5V i odpowiednio mniej dla tych, które zasilane są niższym napięciem. Realizacja jest równie prosta jak poprzednio. Pytamy o digitalRead, a w nawiasie podajemy adres. I jak poprzednio każdy pin Arduino może być przepytywany, także te spoza adresów od 0 do 13, czyli analogowe. Jedyny wyjątek znajdziemy w wersji Nano i Mini. Tam na zasadzie gratisu dołożono jeszcze dwa piny dla pracy analogowej A6 i A7, które tej mocy nie posiadają. W końcu mamy ostatni przypadek. Czytamy napięcie analogowe. Tym razem pin będzie pracował jak cyfrowy woltomierz o rozdzielczości zależnej od modelu Arduino. Uno i pochodne dysponują najniższą rozdzielczością, ale i tak niezłą, bo 10-bitową. AnalogRead z numerem portu w nawiasie zwraca poziom zmierzonego napięcia, ale nie w woltach, a w jednostkach relatywnych względem, no właśnie. Domyślny poziom odniesienia stanowi masa i zasilanie, więc dla 0 V dostaniemy 0, a dla 5 1023, bo jest to największa 10-bitowa liczba.
Działa to nieźle, ale z dokładnością różnie jest, bo wiadomo, że napięcie zasilania to nie jest szczyt stabilności. Dlatego za pomocą polecenia Analog Reference możemy narzucić inny punkt odniesienia dla najwyższego mierzonego napięcia. Do wyboru są bardzo dokładne źródło napięcia wbudowanego w układ, ale jego wartość zależy od typu układu, albo źródło dołączone do specjalnego wejścia, które może być już tak dokładne, jakie zbudujemy. Natomiast owe wirtualne woltomierze znajdują się na innych pinach niż poprzednio omawiane. Oznaczane są literą A i cyferkami. Uno ma ich 6, Nano i Micro 8, inne układy mogą mieć takich wejść kilkanaście. Jak mówiłem, w razie potrzeby mogą być one wypożyczane do zestawu portów cyfrowych, tracąc swoje analogowe właściwości. Omówiłem podstawowe cztery działania portów: praca dwustanowa i pseudoanalogowa w obie strony. Jednak wybrane piny mogą być portami bardziej zaawansowanymi. Najbardziej popularną i najprostszą realizacją takiego działania jest port szeregowy. Występuje zwykle w parze, jeden pin nadaje, drugi odbiera. I Uno realizuje to sprzętowo na pinie zerowym i pierwszym. Podczas programowania układu tędy przychodzą dane, ale potem można ów port wykorzystać do własnych celów, nie przejmując się koniecznością pisania programowej realizacji transmisji. Będzie to konieczne, gdybyśmy chcieli mieć więcej takich portów. Oczywiście ten prastary typ portu szeregowego to nie wszystko. Możemy korzystać z nowocześniejszych i szybszych tworów, które są współczesnymi standardami, a więc I2C, i SPI, a także inne, zwłaszcza w nowoczesnych realizacjach płytek. Na koniec skorzystajmy z możliwości użycia portu szeregowego, który ze względu na użycie go do programowania jest na stałe połączony z komputerem. Arduino IDE ma wbudowany tzw. terminal, czyli odbiornik i nadajnik komunikatów przychodzących portem z i do Arduino. Jeśli teraz w programie zainicjujemy użycie takiej komunikacji tą linią, będziemy mogli w dowolnych miejscach umieszczać linie wysyłające zwyczajne teksty za pomocą portu do komputera, a tam już będą się nam ukazywać w okienku terminala. Oprócz czysto użytkowej zalety istnienia takiego mechanizmu, przydaje się on przede wszystkim do ustawiania pułapek wysyłających nam komunikaty i wartości zwykle niewidocznych różnych zmiennych w różnych miejscach programu, co bywa ogromnie przydatne podczas uruchamiania dużych aplikacji. Gdy już wszystko będzie działać jak należy, linie te można będzie zamienić w komentarze albo po prostu usunąć.